Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zmienić tapetę w telefonie Motorola Moto S50. Na początku przytrzymujemy palec na ekranie w wolnym miejscu. A następnie wybieramy opcję tapety. Tu możemy wybrać z różnych folderów. Ja wybiorę moje zdjęcia. Teraz wybieram opcję, wybieram folder, z którego chcę wybrać zdjęcie, a następnie wybieram zdjęcie. Mogę też wybrać sobie jakieś specjalne efekty. Następnie naciskamy ustaw i możemy wybrać, w które miejsce ustawimy tapetę. Może to być ekran główny, ekran blokady lub ekran główny oraz z ekranem blokady. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.